Dreamy sobie jeszcze smacznie śpi i będzie się ona teraz pomalutku budziła. I dzisiaj Dreamy będzie się bawiła u smoka. Zaczynamy. Dreamy dzisiaj pójdzie do smoka i będzie się bawiła u smoka. Cześć widzowie, witajcie. Dzisiaj idę się bawić do smoka. Super Dreamy, będziesz się pewnie fajnie bawić. No tak, będę. To chodź Dreamy pomalutku. Chodź, wezmę cię pomalutku, chodź. Uwaga, nie uderz się. O, mam cię Dreamy. Wyspana Dreamy? Wyspana. Wyspałam się. To super Dreamy, że się wyspałaś, kochana. <clears throat> No to my widzowie z Dreamy widzimy się podczas śniadania.